Cześć widzowie, jest dzisiaj ze mną moja dziewczyna i zmierzymy się w czterech konkurencjach, a przegrany stawia maczka. No dobrze, bo już zgłodniałem. Jak entuzjazm?
Uuu.
Zaczynamy. Pierwsza konkurencja to air hockey, jak widzicie. A kto zaczyna, zdecydujemy tradycyjnie. Papier, kamień, nożyce. 3, 4. Au. A, czyli ja wygrałem, <laughs> dobra. No co? Punkty wyzeruj sobie. Zaczynamy. I jazda! Aha, już na starcie oddałem ci punkcik.
Szybko.
Jakie szybko masz, patrz, o, to jest szybko. Widzisz? To jest szybko. To specjalnie tak. A ty! Oj, myślałem już, że mi wpadnie. No co za gra agresywna.
Jaka agresywna.
Dajemy drugi krążek.
Jaka agresywna.
Cała plansza lata. Jak jesteś taka silna, że cały stół ciężki, z 500 kilo waży i go przestawiasz. Sam sobie wbiłem.
Dziękuję. 3-0.
Nie 3 do 0, 3 do 1. Oczywiście dla mnie.
Jasne. Mhm.
Nie ma, głodny jestem, to ja muszę wygrać tego maka. Chociaż jeszcze są trzy konkurencje poza tym. Ale patrzcie, jak zakrywa całą ręką bramkę.
Nieprawda.
A ja tu dwa paluszki, o, punkcik. Widzicie? O tak trzeba, o. Tak trzeba.
Właśnie tak.
Nie! Nie wpadaj! Nie! No, punkcik.
O. Ile?
3. Ej, nie zagaduj mnie! Ty mnie zagaduj, że patrzę na punkty. Pada mi strzelać chce.
Wszystkie chwyty dozwolone.
Tak.
Tak. I kto to agresywnie gra?
To od ciebie się odbiło i wypadło.
Nie!
Ej, nie ma od spodu. Próbujesz tędy wyciągnąć. Bo nie wiem, czy widzicie, ale wpadło, ale nie wpadło. O, wpadło jednak.
O.
Punkcik dla mnie. <laughs> Jazda.
<clears throat>
Tak, Ominko, tak.
Sporo się powstrzymałam.
To dobrze. Wpadło. Zalicz punkt, czy zaliczyłaś?
Zaliczyłam.
Aha. To ile?
6 do nie wiem ilu. 7.
Jakie 7? No, siódemka znowu, ale to dobra liczba, jeszcze się odkuję.
Bo oczywiście robiliśmy nagranie wcześniej i przegrał z kretesem.
Nieprawda, nie przegrałem, tylko próbnie dałem wygrać.
Jasne.
Zaraz powietrza zabraknie i... Pum, pum, pum. Ja! O, patrzcie, wpadło prawie. A, wpadło!
Ile?
A, 5.
Do 7.
Tak.
Nie jest źle.
Tym razem wyrównane, bo mówiłem, że ci dałem wtedy wygrać.
8, 9.
Wcale nie, patrz. Jo, jo.
Co to za oszukiwanie?
Jakie oszukiwanie.
Granie palcami. Co to za granie palcami?
Nikt nie widział, żeby ktoś tutaj grał palcami. A, przegrałem. A ja was zapraszam na kolejną konkurencję.
Mówiłam, że drugi raz przegra.
A kolejna konkurencja to kto mrugnie pierwszy. I powiem wam nieskromnie, że nie jestem w tym mistrzem, więc przewiduję swoją wygraną. Gotowa? Mrugajmy. Zamykamy oczy. Startujemy na 1.
Mhm.
3, 2, 1. To przerażające. Jak ona może nie mrugać? Mi się już oczy pocą. Dobra, musiałem się popłakać. Dobra, definitywnie wygrała. Zapraszam na kolejną konkurencję. Kolejna konkurencja to wykałaczki. 5 rzutów na zmianę. Zobaczymy, kto będzie miał więcej, kto uzyska przewagę i ocenimy wynik. Miało być po amerykańsku. Zaczynamy. A pomyśl sobie, że ja chciałem, żebyśmy jeszcze przebijali balona tymi wykałaczkami. Ile tych rzutów?
Trafiłam!
Ile tych rzutów?
Trafiłam! Trafiłam!
Ile tego było?
Trafiłam!
Coś mi tu się nie styka. Dobra, moja kolej.
Trafiłam!
Uuu, głośny ten fotel. Coś mi się tu nie styka. Widzieliście to? Liczyliście?
2, 3, 4. A czy ty się w ogóle opierasz o ten fotel? 5. I to było czyste trafienie piątą wykałaczką. Dlatego nie przesuwamy, jak już tu trafiamy. Mamy po jednym.
Ile jeszcze?
Jedna. Co to? Ja naprawdę chcę zjeść tego maka. 2, 3, 4, 5. Dobra, masz, jeszcze będzie bliżej. Oprzyj się.
2,
3 to było.
1, 2.
To już była piąta.
Nie no, <laughs> trzeci rzut dopiero. 3, 4, 3, 4,
Czy możemy uznać, że wygrałem?
5.
Miałem czyste trafienie.
A ja nie? Czy ja wrzuciłam ją o tak?
To był rzut nadprogramowy u ciebie. Raz, 2, 3, 4, może do tarczy będziemy rzucać. 5. Ostatnia runda. Jeśli teraz się nie będzie wyniku, uznajemy remis.
Raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy,
Dobra, już było 5 rzutów. Pani droga.
cztery, cztery.
5. 5.
Nawet nie trafiłaś tak blisko.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Sio! Ostatnia moja runda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Drodzy Państwo, chciałem uznać remis, ale ten rzut zdecydował.
Oszukiwał.
Zwyciężyłem. Jednak oddaję werdykt wam w komentarzach. Możecie ocenić, czy ktoś tu oszukiwał?
A jeśli tak, to kto?
No na pewno nie ja. Widzimy się w kolejnej konkurencji.
Nie ja.
Kolejna konkurencja ma banalnie proste zasady. Linijeczka, puszczamy, kto szybciej złapie, wygrywa. Robimy 3 próby na osobę. Ja zacznę. Dobra, jestem gotowy.
Ty może i tak.
<laughs> 3 i 8, 3 i 8. Twoja kolej. I co, jesteś gotowa?
Mhm.
Uuu, ładnie. 12,5, bo to tutaj patrzmy w najwyższym punkcie palca. Jaki masz, no to tu masz 12,5.
Złapałam tutaj.
No tu masz chwyt, ale tu masz najwyższy punkt palca, ja łapię tak.
To jeszcze raz, nie mówiłeś o tym.
Dobra, to teraz ci uznamy, że jest 11,5, a od kolejnego musi się liczyć najwyższy punkt palca.
Nie, jeszcze raz.
Pierwszy rzut chcę mi cofnąć i tak go wrzucę w montażu. Ale tutaj, żeby ci się nie zablokowało. Jazda! Ej, po co jej powiedziałem, kiedy rzucam? Masz 18.
Rozproszyłeś mnie tym.
18. To miałeś wcześniej lepiej.
Rzucam. Nie no teraz. Albo teraz. Nie!
2,5. 2,5. No bo nie mów mi, kiedy będziesz rzucać. Mówić ci, kiedy będę rzucał, czy nie? Jak wrażenia? Jak napięcie? Uuu, ładnie, to będzie jakieś 13,5, bo tu masz 14, ale tu masz wytrzymasz gdzieś 13,5. A były już 3 rzuty? Nie, chyba teraz będzie trzeci. Czy to był trzeci? To był trzeci? Ła! Bije mnie.
Nieprawda.
Co, ostatnie? Czemu masz do góry nogami linijkę?
No, dobra, dawaj. Ej, ale to musi być blisko, tak jak ja ci przy tym blisko.
Nie.
Bo im masz wyżej linijkę, tym ja mam więcej czasu na złapanie. Im masz bliżej moich palców, tym mam mniej czasu. <laughs> Co ty zrobiła? No dobra, no niech będzie 21.
Nie, dobra. To tamtą rundę uznam, że wygrałeś. Druga runda.
To były 3 rundy.
To była pierwsza runda. Złożona z trzech pojedynków.
To były 3 rundy.
Z trzech pojedynków.
Dobra, zobaczymy.
Trzy pojedynki, jedna runda. Teraz jest druga runda. Kto się ze mną zgadza?
Dobra, dobra. Startujemy. Ej, czy odwróć linijkę do kamery. Żeby widzieli. Ej, znowu trzymasz do góry nogami. Chciałem ją kantować. To jest scam. No. Dobra, tu. No. A, 3 i jakieś 3. Ładnie. 13, no tak 12,5. Dobrze. 12. Już mi gorzej poszło, już mnie rozproszyło. A. I <laughs> jaka szczelina mała.
<laughs> Czekaj.
22. 2.
A mówiłam, czy jestem gotowa?
Tak.
Nie.
Słyszeliście to?
Nie.
Ja słyszałem, że mówiła, że jest gotowa.
Ja powiedziałam, dobra, żeby się ustawić, ale nie, że jestem gotowa.
Ale oni to słyszeli w montażu. Że powiedziałeś, że jesteś gotowa. Masz maskę i nie widać twoich ruchów ust. Pyp. Dobra, ostatnia runda. Co za kanciarz, no. Dobra, no. I 13. 14. Kto wygrał? Obrońcie mnie. Albo dzwońcie po specnaz, czy coś takiego.
I jako że poprzednie konkurencje nie rozstrzygnęły nam, kto zwyciężył i kto będzie stawiał maka, nie.
Nie?
Zatem mamy rundę dogrywkową finałową. Tą oto kulką papieru trzeba rozbić tamtą wieżę z rolek po papierze toaletowym. Nie pytajcie mnie, dlaczego mam ich tak dużo. W każdym razie nie przedłużajmy i zobaczymy. Jedna próba, komu pójdzie lepiej. Ten zwycięża całą rywalizację i wygrywa darmowe jedzonko w maku. Trzymajcie kciuki za mnie. Chcesz pierwsza zaczynać? Proszę, tam pod drzwiami stań. Uuu, brawo! 4 stoją, 4 niezbite. Teraz czas, żeby poukładać to z powrotem. Jak to było ułożone? Pora na mój rzut. Skąd to było? Piszcie, czy trafię za 10. Tym razem. Uha! Mak jest mój! I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, zasubskrybujcie. Napiszcie, kto był lepszy, a kto kantował. I czekajcie na kolejne filmy. A jeśli macie jakieś pomysły na własne konkurencje i rywalizację, koniecznie napiszcie w komentarzu. Cześć!